Cześć, Łukasz Kałamarz z załogi Yacht Club Rzeszów 2. Jesteśmy nową załogą, startującą pierwszy raz w Wielkopolsce Lidze Żeglarskiej. Załoga zawiązana w tym roku, nowy skład. No i cóż, walczymy, robimy na wodzie co się da i liczymy na jak najlepszy wynik.
Nazywam się Wojtek Jarosz, jestem z załogi AWF Poznań. Pływam tam w funkcji dziobowego. Dzisiaj pływa nam się zmiennie. Początek był rewelacyjny, bo zajęliśmy pierwsze miejsce, później mieliśmy trzecie, znowu pierwsze, no i niestety wyłamaliśmy się z tego schematu, przepływając w ostatnim wyścigu na czwartym. Warunki są zmienne i wygrywają ci, którzy potrafią najlepiej się do tych zmian przystosować, którzy są w stanie je zauważyć na czas i odpowiednio poustawiać. Ale przez to jest też pasjonująco, bo zmieniają się warunki, więc tak naprawdę jest wszystko, po co tutaj jesteśmy. Jest dobra zabawa, jest rywalizacja, o to nam chodzi.
Dominik Pietrowski, grupa regatowa Open Sailing. Pływa nam się dzisiaj dosyć fajnie, uczymy się od lepszych. No, troszeczkę trudne warunki jak dla nas, bo bardzo takie zmienne, trochę odkrętek, ale generalnie jesteśmy zadowoleni z wyścigów. Mamy nadzieję, że jutro będzie jeszcze lepiej.
Nazywam się Michał Płaska, przyjechaliśmy z załogą z Krakowa, z klubu żeglarskiego Horn Kraków. Próbujemy pierwszy raz w Wielkopolskiej Lidze Żeglarskiej, poprzednią edycję w Śląskiej, więc siłą rzeczy przyjechaliśmy tutaj za onboardem. Dzisiaj warunki raczej zmienne, trochę szczęścia dopisuje, wtedy są dobre wyniki, niestety też mamy czasem pecha, no ale próbujemy, walczymy dalej do końca.
Zakończyliśmy rozpoczęcie kolejnego sezonu. Jesteśmy po pierwszym weekendzie Wielkopolskiej Ligi Żeglarskiej w sezonie 2025. No i nie był to łatwy weekend. Zawodnicy z Ligi A mierzyli się z bardzo zmiennym wiatrem, zarówno jeżeli chodzi o siłę, jak i kierunek. Nie były to łatwe warunki i dla nich, i dla komisji regatowej, dlatego że finalnie udało nam się rozegrać tylko 14 wyścigów. Liderzy cały czas ci sami, MKS Marina Niesulice na prowadzeniu. Na drugim miejscu sensacyjnie AWF Poznań wrócili na podium Wielkopolskiej po całym sezonie przerwy. Na trzecim miejscu IKP Szczecin 2 z Krzyśkiem Rączką za sterem. Bardzo dobry początek sezonu.